Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli masz dzieci lub często przewozisz je samochodem, być może zastanawiałeś się, jakich zasad należy przestrzegać. W tym artykule znajdziesz kompletny przewodnik na temat bezpiecznego przewożenia dzieci. Obsługa klienta 19 lipca 2019 r. Przewożenie dzieci w samochodzie to trudny temat, ponieważ w grę wchodzą ważne czynniki, takie jak bezpieczeństwo dziecka. Pomyśl przez chwilę, jak ważne jest bezpieczeństwo podczas podróży. W 2017 roku odnotowano ponad 3000 ofiar śmiertelnych wypadków drogowych. Spośród nich ponad 40 stanowiły dzieci w wieku od 0 do 14 lat, które zginęły w zarodku. Wielu z tych zgonów można było uniknąć, wiedząc, jakich zasad należy przestrzegać podczas przewożenia dziecka w samochodzie. Kwestia ta jest bardzo precyzyjnie uregulowana w art. 172 Kodeksu Drogowego. Wielu kierowców, pomimo tego, że prawo jest jasne i doskonale zdają sobie sprawę z zagrożeń dla nieletnich związanych z wypadkami na autostradach, nie zachowuje należytych środków ostrożności, skutecznie podważając ich bezpieczeństwo. Nawet jeśli w większości przypadków nic się nie dzieje, należy pamiętać, że z 1000 razy w samochodzie wystarczy jeden wypadek, aby spowodować nieodwracalne szkody. Jakich zasad należy przestrzegać? Podstawowym systemem bezpieczeństwa do przewożenia dzieci w samochodach są urządzenia przytrzymujące, TJ. Mogą to być foteliki dziecięce, pasy, adaptery itp. Foteliki dziecięce, oprócz umożliwienia dziecku prawidłowego przejścia w samochodzie, mają fundamentalne znaczenie dla uniknięcia wypadków. W rzeczywistości, ze względu na swoją konstrukcję, znacznie zmniejszają uszkodzenia spowodowane uderzeniem w razie wypadku. W rzeczywistości dzieci nie mogą w pełni polegać na systemach samochodowych, takich jak poduszki powietrzne i pasy bezpieczeństwa, ze względu na ich szczególną strukturę kości. Będąc małymi, dzieci nie mają tak solidnej struktury jak dorośli, więc gwałtowne uderzenie może spowodować znacznie poważniejsze obrażenia niż w przypadku dużej osoby. Specyfikacje techniczne bezpieczeństwa urządzenia przytrzymującego dla dzieci muszą odnosić się do norm europejskich, które są oznaczone skrótami UNECE R4404 lub UNECE R129. Skróty te są wskazane na etykietach urządzeń przytrzymujących i zazwyczaj znajdują się na prawie wszystkich z nich, ponieważ zabrania się sprzedaży systemów, które są zawodne. Przed 2017 rokiem urządzenia przytrzymujące opierały swoją charakterystykę na wzroście dziecka. Metoda ta została uznana za nieskuteczną, ponieważ mogły istnieć dzieci, które były bardzo wysokie, ale nie były wystarczająco duże, aby rozwinąć kości. Warto wiedzieć, że nowe przepisy opierają się na wadze dziecka. Normy europejskie dzielą urządzenia przytrzymujące na 5 różnych grup, które należy stosować w zależności od wagi dziecka. Grupa 0. Grupa ta obejmuje produkty powszechnie znane jako nosidełka. Są to gondole, dzięki którym niemowlę może podróżować w samochodzie w pozycji leżącej, przeznaczone dla dzieci o wadze od 0 do 10 kg. Są one zazwyczaj ważne przez pierwsze 9 do 10 miesięcy życia. Grupa 0+. Te inne są znane jako owatti, które są używane dla dzieci o wadze do 13 kg, zazwyczaj do pierwszych 15 miesięcy życia. Te łóżeczka są bardzo podobne do nosidełek, ale ze względu na większy rozmiar niemowlęcia mają większą ochronę na wysokości smaku i nóg. Grupa 1. Grupa 1 jest przeznaczona dla dzieci o wadze od 9 do 18 kg, mniej więcej do 5 roku życia. Są to foteliki, które można przymocować do siedzenia za pomocą systemów takich jak ISOFIX. Obecnie, wraz z nowym standardem, nie ma już obowiązku posiadania tych systemów na pokładzie, a nowe foteliki dziecięce są skonstruowane w taki sposób, że można je zabezpieczyć, przepuszczając je przez pas bezpieczeństwa. Oczywiście pas musi być wystarczająco napięty, aby zapobiec przemieszczaniu się fotelika. Grupa 2. Tutaj zgrupowane są systemy dla dzieci do 25 kg i są to poduszki z podłokietnikami i oparciami. Za pomocą urządzenia zatrzaskowego używane są pasy bezpieczeństwa samochodu, przechodzące przez miednicę i ramię. Grupa 3. Obejmuje dzieci o wadze do 36 kg i jest to fotelik podwyższający, w którym dzieci mogą korzystać z pasów bezpieczeństwa bez wybiegania z fotelika. Gdzie i jak zamontować homologowany fotelik? Miejsce montażu fotelika zależy od grupy, do której należy. Pierwsze dwa, 0 i 0+, nie mogą być umieszczone na przednim siedzeniu z poduszką powietrzną po stronie pasażera, podczas gdy pozostałe trzy można umieścić w dowolnym miejscu, ale warto pamiętać o dezaktywacji poduszek powietrznych. Do wagi 9 kg fotelik musi być zawsze montowany tyłem do kierunku jazdy. Dobrze jest jednak zachować to ustawienie jak najdłużej, ponieważ w razie kolizji plecy dziecka, które są słabsze od pleców dorosłego, ucierpią mniej. Fałszywe poczucie bezpieczeństwa i sankcje. Jeśli prawo w tym zakresie jest tak jasne, dlaczego wielu rodziców nie przestrzega tych zasad? Wiele osób czuje się komfortowo, nie przestrzegając zasad i zmuszając swoje dziecko do siedzenia w normalnych fotelikach z powodu kilku czynników. Jednym z głównych może być fałszywe poczucie bezpieczeństwa związane z tylnymi siedzeniami. Zawsze należy pamiętać, że urządzenia przytrzymujące dla dzieci są znacznie bezpieczniejsze niż foteliki. Ponadto czują się komfortowo, myśląc, że pokonują krótki odcinek. Na każdym odcinku, czy to 100 metrów, czy 5 kilometrów, może zdarzyć się wypadek. Wreszcie, najczęstszym i najpoważniejszym błędem jest uleganie zachciankom dziecka. Krzyki i płacz dziecka są mniej ważne niż jego bezpieczeństwo. Jeśli to nie wystarczy, zawsze pamiętaj, że nieprzestrzeganie zasad wiąże się z poważnymi karami. Kierowcy, którzy nie przestrzegają tego prawa, podlegają grzywnie w wysokości od 70 do 285 euro, w zależności od wagi czynu, a także odjęciu 5 punktów z prawa jazdy. Jeśli rodzic jest obecny w samochodzie, nawet jeśli nie prowadzi, grzywna jest nakładana na rodzica, a nie na kierowcę. Posted in dzieci w samochodach prawo mówi a WordPress komentar Hello World.